Hej, tu Bolko siedem, a to moje news. Zaczynamy. Fani gier z serii Elder Scrolls nie mają łatwego życia, ponieważ od wielu lat czekają na jakiekolwiek informacje na temat kolejnej gry z cyklu, ale Bethesda nie kwapi się, by nas poinformować o tym. Co ważne jednak, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym możemy dostać według mnie najlepszą grę w uniwersum Elder Scrolls, ale nie od Bethesdy, ponieważ w Sylwestra twórcy moda Skyblivion do Skyrima pokazali, w jakim stanie obecnie ten mod jest i wygląda to zajebiście. Dla osób, które nie śledzą tematu, Skyblivion jest modem, który powstaje już od wielu, wielu lat i jest pełną konwersją Skyrimu do innej gry i tak naprawdę powinniśmy ją nazywać jako, y, ten mod jako nową grę. Dostajemy nowe regiony, nową architekturę, nowych N P C-ów, wszyscy z voiceoverem, nowe bronie, nowe systemy. De facto jest to nowa gra w uniwersum Elder Scrolls, bazująca luźno na Oblivionie. Ja nie mogę się doczekać i wiele wskazuje na to, że ten rok będzie rokiem, w końcu, w którym w końcu ta gra wyjdzie, a jako że wszyscy chyba już posiadają Skyrima w jakiejś wersji, więc ta gra będzie za darmo. Jeżeli jesteście zainteresowani zobaczeniem, jak ten progres wygląda, w załączniku do materiału dam link do trailera, który możecie za mną zobaczyć. Kolejny duży wyciek danych w świecie gier komputerowych, ale nie bójcie się, nie chodzi o dane prywatne czy też graczy, a bardziej o dane związane z grami, które są tworzone. Ponieważ The Halo Studio, studio odpowiedzialne za grę Halo, właśnie poinformowało, że wyciekło ponad sto giga informacji, danych na temat różnego rodzaju projektów związanych właśnie z tą franczyzną. Co ciekawe, właśnie dostaliśmy informację, że Halo pierwsza część, która miała być wydana w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, miała być grą trzecioosobową, przynajmniej tak wskazuje na to demo technologiczne, które pojawiły się właśnie na Eksie. Mnie ciekawi bardziej niż fakt, że to miała być gra trzecioosobowa, to to, czy dostaniemy jakieś przecieki na temat najnowszych produkcji tego studia, ponieważ tak naprawdę gry sprzed dwudziestu lat mało czym będą nas interesować, tym bardziej, że Halo w Polsce nie jest ultra popularną franczyzną. Steam właśnie zakończył plebiscyt popularności na najlepsze tytuły za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I grą roku według graczy na Steamie został Wukong. Według mnie się oczywiście to należy i miejmy nadzieję, że to też uspokoi graczy chińskich, by przestali atakować Baldur's Gate'a za to, że ta gra nie została wybrana na Game Awards jako gra roku. E, było dla mnie to oczywiste, że Wukong wygra, bo prawda jest taka, że była to chyba najpopularniejsza gra w tym roku na platformie. Jeżeli chodzi o peak, miała prawie dwa i pół miliona osób grających równocześnie w grze single player.
Poza tym drugą kategorią, na którą warto zwrócić uwagę, to jest Owoc Miłości. Jeżeli pamiętacie, parę miesięcy temu Bethesda bardzo prosiła wszystkich graczy gier swoich, by głosowali na Fallouta siedemdziesiąt sześć w tej właśnie kategorii. I dzięki Bogu nie udało im się osiągnąć sukcesu, bo grą, y, która uzyskała tytuł Owoc Miłości, został Elden Ring. Ja osobiście tutaj troszeczkę się nie zgadzam, bo uważam, czy Baldur's Gate albo dodatek do Cyberpunka zasłużyły bardziej na taki tytuł, ale mimo wszystko y, cieszmy się, że to jest Elder Scroll, a nie Fallout siedemdziesiąt sześć. Link do całej listy nagrodzonych dam w załączniku do materiału, więc możecie sobie spokojnie sami sprawdzić, co tam wygrało w jakich kategoriach. Kuriozalna sytuacja na YouTube. Fałszywy prawnik od Nintendo nadaje strajki na kanały YouTube'owe. W zeszłym roku użytkownik o niku Domtendo dostał dwa strajki za naruszenie praw autorskich Nintendo na swoim kanale. Postanowił się odwołać najpierw do YouTube'a, a następnie do samego Nintendo, by dowiedzieć się, dlaczego te strajki zostały nadane i jeżeli jest możliwość usunąć je. YouTube w swoim stylu nie zareagował tak naprawdę, odpisał typową odpowiedź, że strajki się należą, idź sobie pobiegaj. Z kolei Nintendo stwierdziło, że nigdy nie ge-, nie tworzyło takich strajków przeciwko kanałowi Demtendo. Co ciekawe, Demtendo nie odpuścił tej sytuacji i postanowił sprawdzić, skąd te strajki przyszło. Ni-, przyszły. Nintendo stwierdziło, że adres mailowy, z którego strajki zostały wygenerowane, nie należy do nich i ktoś się pod nich podszywa. I tutaj myślicie, że Nin-, YouTube powinien de facto usunąć w takim wypadku oba strajki. YouTube nie reaguje i udaje, że problemu nie ma. Nintendo próbuje to nagłośnić, dlatego też ja o tym mówię, ponieważ to jest bardzo kuriozalna sprawa i może dotyczyć de facto w takiej sytuacji każdego twórcę YouTube'owego, że ktoś się podszyje pod kogoś i po prostu wezwie YouTube do usunięcia kanału czy też materiałów z platformy. A teraz szybkie newsy. Lecimy. P C Mag donosi właśnie, że prawie dwa i pół miesiąca czasu ludzie w Stanach Zjednoczonych spędzili na telefonie. A co ciekawe, sześćdziesiąt pięć procent tego czasu zostało spędzone w toalecie. Ja osobiście postanowiłem, że w tym roku nie będę brał telefonu do toalety. Dajcie znać, czy dołączacie do mnie i przestajecie korzystać ze swojego fona na tronie. Użytkownik o nicku Hey Guys w Path of Exile dwa właśnie dobił maksymalnego levelu w grze. Zajęło mu to dwadzieścia trzy dni i jest pierwszą osobą na świecie, której to się udało. Wiele też wskazuje na to, że jest Rosjaninem, aczkolwiek nie mamy na chwilę obecną potwierdzenia, ponieważ profil jest prywatny. A jeżeli mówię o Rosji, to ciężko nie wspomnieć o nowej grze indie z tego kraju, która na Steamie zbiera bardzo pochlebne opinie, jak i zyskuje na popularności. Mówię tutaj o grze MiSide, czyli symulatorze randkowania połączonym z horrorem. Jest to ciekawe połączenie i gdyby nie fakt, że polityczna sytuacja jest jaka jest, najpewniej bym zagrał choćby z ciekawości.
Helldivers dwa zostanie przemienione w Helldivers trzy. Przynajmniej tak twierdzi dyrektor gry, że mają zamiar wspierać ten tytuł tak długo, że po prostu nie będzie konieczności wydawania trójki, a gra stanie się nią z automatu dzięki kolejnym update'om. Mam taką nadzieję, że chodzi mu po prostu o utrzymanie tej gry przy życiu jak najdłużej, a nie robienie czy pójście drogą Overwatcha, gdzie zrobili z Overwatcha jeden dwójkę, a tak naprawdę dodali tylko update do jedynki. A na koniec powrót do Nintendo, ponieważ mogą się chwalić, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym jako jedyny duży wydawca nie dokonało zwolnień w szeregach swojej ekipy. Choć były plotki o tym, że będą takie zwolnienia, to przez cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie zrobili tego. Zobaczymy w kolejnym. I to by było wszystko na dzisiaj. Jeżeli materiał Wam się podoba, zostawcie suba, lajka i komentarz. Trzymajcie się, miłego dnia.